Polska kuchnia to nie tylko pierogi i schabowy. Każdy region ma swoje kulinarne perełki. Potrawy, które przetrwały wieki i do dziś są dumą mieszkańców. Dziś pokażemy Wam aż 20 wyjątkowych dań regionalnych w Polsce. Od deserów gigantów, przez kwaśne zupy, aż po przekąski, które kiedyś ratowały ludzi w biedzie. Zaczynamy! Pierwszy na liście to duma Poznania. Rogal świętomarciński. Wygląda jak zwykłe ciasto w kształcie podkowy. Ale uwierzcie mi, w środku dzieje się magia. Biały mak, orzechy, rodzynki, migdały i marcepan. Jeden taki rogal potrafi ważyć ponad 200 gramów, więc to nie jest deser, to jest broń masowego obżarstwa. Co roku poznaniacy zjadają ponad milion sztuk, a każdy z nich jest chroniony unijną pieczątką. Jak zjechać do Poznania 11 listopada, to bez rogala nie wracajcie, bo to grzech większy niż niepolubienie pierogów. Na drugim miejscu ląduje żurek śląski, czyli zupa, która udowadnia, że kwaśne też może być genialne. Zakwas na mące żytniej, kiełbasa, jajko, a czasem nawet boczek. Brzmi zwyczajnie, ale na Śląsku to tradycja mocniejsza niż niedzielny rosół. Wreszcie polski. Tam żurek pojawia się nie tylko w święta, on jest codziennym bohaterem. Gęsty, kwaśny, aromatyczny, idealny, żeby postawić cię na nogi po całonocnej zabawie, albo po ciężkim dniu w kopalni, albo po prostu zawsze. Podkarpacie daje nam proziaki, małe, płaskie chlebki robione na sodzie, czyli tytułowej prozie. To taki fast food sprzed 100 lat, bez drożdży, bez kombinowania, na szybko na blasze. Najlepsze z masłem, śmietaną albo miodem. Wyglądają niepozornie, ale kiedyś ratowały całe wsie przed głodem i to jest piękne. Prosty skład, zero instagramowych ozdóbek, a smakuje tak, że znikają szybciej niż pączki w tłusty czwartek. Czas na coś słodkiego i widowiskowego. Sękacz. To ciasto wygląda jak cięte drzewo, bo piecze się je warstwa po warstwie na obracającym się rożnie. Im więcej warstw, tym bardziej przypomina pień z sękami, stąd nazwa. To ciasto jest tak efektowne, że kiedyś pieczono je tylko na wesela i wielkie święta. A dziś? Dziś możesz je kupić zapakowane i przewieźć w bagażniku. Chociaż uwaga, jeden kawałek waży tyle, że auto dostaje plus 10 do spalania.
Śląsk znowu na liście, ale nie mogło zabraknąć klasyki. Klusek śląskich. Małe, białe kulki ziemniaczane z charakterystycznym wgłębieniem po środku. Ktoś powie, to tylko kluski, ale na Śląsku to świętość. Najlepiej smakują z roladą i modrą kapustą. To taki święty trójkąt obiadowy. A jak zostaną na drugi dzień? Podsmażone na patelni są lepsze niż niejedna pizza. Serio, sprawdzone! Na północy Polski króluje kaszubska zupa rybna, ale uwaga, to nie jest zwykła rybna, jak z nad jeziora. Kaszubi gotują ją z kilku gatunków ryb, dodają jabłka, śmietanę, a czasem nawet rodzynki. Tak, dobrze słyszeliście, rodzynki. Efekt? Zupa, która jest kwaśna, słodka, słona i rybna jednocześnie. Brzmi dziwnie, może, ale jak spróbujesz, to nagle zaczynasz rozumieć, dlaczego Kaszubi mówią o niej jako skarbie narodowym. To teraz przenosimy się w góry. Oscypek, ser owczy wędzony w bańcówkach. Dla turystów to obowiązkowa pamiątka Zakopanego. Tylko pamiętajcie, prawdziwy oscypek musi być z owczego mleka, chroniony jest unijnym certyfikatem, a nie te góralskie sery z bazarku robione z krowiego mleka. Najlepiej smakuje grillowany, polany żurawiną i nagle nawet ci, co nie lubią serów, mówią: dawaj jeszcze jednego. Oscypek to Tatry w wersji do zjedzenia. A teraz coś naprawdę nietypowego. Siemieniotka, zupa wigilijna robiona z konopi. Ale spokojnie, to były konopie siewne, nie te, które kojarzą się z Amsterdamem. Smak orzechowy, gęsty, bardzo specyficzny. Kiedyś obowiązkowa wigilijna potrawa, dziś rzadkość i trochę szkoda, bo to jedno z najbardziej oryginalnych dań w Polsce. Można powiedzieć, że to pradziadek modnych dziś superfoodsów. Na 9. miejscu mamy kiszkę ziemniaczaną. I tak, to brzmi dość intrygująco. To farsz z startych ziemniaków, boczku i przypraw, pieczony w naturalnym jelicie. Wygląda trochę jak kiełbasa, ale smakuje jak chrupiące placki ziemniaczane w wersji turbo. Podlasie kocha ziemniaki i kiszka jest tego najlepszym dowodem. To danie, które albo pokochasz od pierwszego kęsa, albo będziesz długo się zastanawiać, co właśnie zjadłeś. Na koniec pierwszej dziesiątki zostawiam coś prostego, ale absolutnie genialnego. Fuczki to placki z kiszonej kapusty smażone na złoto, idealne do kwaśnej śmietany albo gulaszu. Smakują tak dobrze, że człowiek zastanawia się, czemu nikt na to nie wpadł w innych częściach Polski. Niby prostota, a efekt? Najlepszy street food w Bieszczadach. Zjesz i nagle masz siłę zdobyć połoninę bez narzekania.
Na start drugiej dziesiątki danie, które ma tylu fanów, co przeciwników. Czernina, czyli zupa na kaczej krwi z dodatkiem suszonych owoców. Słodko-kwaśna, gęsta z charakterem. Dawniej na Kujawach podawano ją kawalerom, ale tylko tym, których panna odrzuciła. Taki sygnał, sorry, ale nie będziemy razem. Krwisty sposób na złamane serce, prawda? Kaszubi mają swoją parzybrodę, kapuśniak z ziemniakami. Nazwa wzięła się stąd, że jak jesz zupę na szybko, paruje i parzy brodę. Proste, swojskie danie, które idealnie rozgrzewa po dniu spędzonym na jeziorze albo w lesie. Nie jest to instagramowa potrawa, ale gwarantuję, smakuje lepiej niż wygląda. Kugiel, czyli zapiekanka ziemniaczana. Wersja z Radomska robi furorę. Startowane ziemniaki, boczek, cebula i przyprawy pieczone w jednym garnku przez kilka godzin. Efekt: złocista skorupka na wierzchu, miękki środek i aromat, który czuć na pół osiedla. To taki polski comfortfood, zanim jeszcze wymyślono Netflixa i pizzę. Łódzkie może pochwalić się zalewajką. Zupą na zakwasie z ziemniakami. Kiedyś była daniem biedoty, dziś wraca na salony. Prosta, kwaśna, sycąca. Niby nic wielkiego, a każdy, kto zje dobrą zalewajkę, mówi potem, czemu ja tego nie jadłem wcześniej. To kwintesencja kuchni. Mało składników, dużo smaku. Warmia i Mazury to nie tylko jeziora, ale też Plince z pomoćką. To placki ziemniaczane podawane z twarogiem, śmietaną i czosnkiem. Zwykłe placki nie do końca. Pomoćka dodaje im charakteru i sprawia, że smakują jak najlepsza wiejska uczta. Idealne po dniu spędzonym na łódce, bo kto by się bawił w dietę nad jeziorem? Brzmi dziwnie? Może, ale kiedyś kisiel owsiany był codziennością na wschodzie Polski. Robiony na bazie fermentowanych płatków owsianych, gęsty i kwaskowy. Dziś powiedzielibyśmy, że to zdrowy probiotyk. Kiedyś był po prostu tani i sycący. Moda na fit powinna go odkopać, bo to naprawdę coś wyjątkowego. Czas na coś procentowego. Miodówka z Lubelszczyzny to tradycyjny trunek na bazie miodu, często robiony domowym sposobem. Słodka, złocista, rozgrzewająca, idealna na zimowe wieczory albo rodzinne spotkania, gdzie babcia mówi: wypij, bo się przeziębisz. Pół kieliszka i już czujesz, że świat jest piękniejszy.
Oscypek już był, więc teraz czas na jego kuzynkę, bryndzę podhalańską. To miękki owczy ser, lekko pikantny i bardzo aromatyczny, oficjalnie wpisany na unijną listę produktów chronionych. Najlepiej smakuje w pierogach albo po prostu z pajdą chleba. Jeden kęs i od razu czujesz się jak na bacówce w Tatrach. Na 19. miejscu szare kluski zrobione z surowych, startych ziemniaków. W Wielkopolsce podaje je się ze skwarkami i kapustą kiszoną. Wyglądają niepozornie, ale są tak sycące, że po 3 porcjach człowiek marzy już tylko o drzemce. Idealne danie, żeby przekonać się, że ziemniak to polskie złoto. Na koniec coś, co znają wszyscy, ale w każdym domu smakuje inaczej. Gołąbki to zawijane w liście kapusty pakunki wypełnione farszem z ryżu i mięsa, a czasem też kaszy albo ziemniaków, polane sosem pomidorowym albo grzybowym, klasyka na weselach, świętach i rodzinnych obiadach. Proste składniki, a efekt? Talerz pełen szczęścia, który syci lepiej niż niejedna pizza. I choć każdy region ma swoją wersję, jedno jest pewne, bez gołąbków polska kuchnia byłaby niepełna. I to była nasza kulinarna podróż po 20 wyjątkowych daniach z Polski. Od rogala świętomarcińskiego, przez żurki i proziaki, aż po gołąbki. Każdy region ma swoje smaki, które potrafią zaskoczyć i zachwycić. Polska kuchnia jest różnorodna, pełna historii i tradycji, a przede wszystkim naprawdę pyszna. Które z tych dań próbowaliście? Dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie, że najlepiej poznaje się kraje właśnie przez jedzenie. Śledźcie nas po więcej!